Odkładamy rączkę i wtedy dwa razy możemy to robić.
Odłożenie.
Tak, bo mi się wydaje, że pani jej łatwiej zsunie i wtedy ją przypomni.
Nie!
Pani zobacz, jak pięknie ręka leży.
Kto zjadł sałatę, kapustę, marchewkę
O Jezus, jaka ty jesteś kochana dziewczynka.
Włącz.
Tak.
i...
Dobrze, dobrze, mamusia. Odłóż, tak. I jeszcze raz włączymy. Bardzo dobrze.
Odłóż, Natalko.
Tak, odłóż.
Włącz.
Okej.
Włącz.
Dzik ma bardzo ostre
O, nic nie szkodzi, mamy wierszyk, nie szkodzi.
Mama dzika włączyła.
Uwaga.
Włącz.
Tak. Nie, nie, bo musimy odłożyć i wtedy dwa razy, żeby mama zsunęła, nie?
Odłóż. Odłóż. Dobra.
Dobrze, nic nie szkodzi.
Natalka, włącz.
Okej, bo to sobie, wie pani, to się musimy dojść do wprawy, nie?
Odłóż.
Wolniutko odkładam.
Odłóż rączkę. Odłóż. Odłóż.
Tak.
Odłóż.
Ale piękna, mądra dziewczyna. Ale pięknie wszystko kontrolujesz.
Raz, kózka.
Gdzie Cicho.
No pięknie.
Pani popsuje pan nam wszystko, panie pańskim gadaniem.
Nie. Trzeba poczekać, aż się skończy piosenka, wiesz?
To jest, to trzeba bardzo w ogromnej kontroli to robi.
Włącz. Włącz.
Mają się nauczyć jednej rzeczy.
Odkładamy rączkę.
Kto ogryzł drzewka, poszarpał słomiankę i zjadł kwiaty kolorowe, co rosły przed gankiem?
Włącz.
Dobrze.
Włącz.
Powolutku.
Odłóż rączkę.
I zobacz, Margolciu, płotek, o, o.
Ktoś ogryzł moją miotłę. Kto zepsuł płotek i kto ogryzł miotłę? Kto wyskubał całą trawę, co rosła pod oknem?
Włącz.
Rewelacja.
Odkładamy. Odłóż.
Dobrze.
Połóż rączkę. Włącz.
Dobrze. Wy się nauczycie całej piosenki pięknie odsłuchiwać.
A znów coś nam nie wyszło.
Dobrze. Nic nie szkodzi. Nic nie szkodzi.
Włącz.
Pani, pani będzie to, pani się też tego nauczy wolniej, nie?
Musi być płynny ruch, takie zsuwanie.
Tak, musi być płynny ruch w suwaniu. Tak?
Odłóż rączkę.
Musisz ją, Margolciu, prowadzić na sznurku.
Chyba tak zrobię.
Mogę?
Może przestanie psać. Ojej.
Odłóż rączkę. Włącz. Odkładamy, odkładamy, odkładamy.
Dobrze, przepięknie wam się udało, a teraz na piosenka, no, na piosenka się nie włącza.
To już koniec? Koniec.
Teraz uwaga.